dziesięć lat T V P Sport świętują oczywiście dziennikarze, prezenterzy, komentatorzy, eksperci, ale świętują też z nami sportowcy, czyli tak naprawdę główne gwiazdy naszego programu, naszego kanału T V P Sport. Jak wspominacie pracę z T V P Sport? Pamiętacie jakieś fajne, śmieszne momenty może?
Znaczy, ta współpraca no, akurat układała się świetnie, trafiłem dobrze w moment. Prawie z całą najlepszymi latami załapałem się na funkcjonowanie waszego e, kanału, także, także było ze mną trochę pracy, ale przede wszystkim miłych momentów.
No u mnie wioślarstwo, można powiedzieć, było trochę mniej po, pokazywane, ale, ale były na pewno przy tych ważniejszych momentach, tym bardziej tych ostatnim.
Prawimy się, mam nadzieję.
Mam też taką nadzieję.
A ja mam taką osobistą przygodę z T V P Sport, bo e, byłam od początku, e, wtedy kiedy ruszał kanał, bo razem z Robertem Korzeniowskim i z Tomkiem Sikorą byliśmy pierwszymi ambasadorami, także, także to była dosyć fajna przygoda. Pamiętam pierwsze, pierwszy spot reklamowy w życiu nagrany, także dużo się nauczyłam przy okazji. E, no i myślę, że ten T V P Sport to jest tak naprawdę pierwszy wybór kanału, kiedy myślę o sporcie.
Nam miło.
W pływaniu było, w pływaniu akurat T V P Sport początkowo w tych naszych dobrych latach było z nami, więc by-, często byliśmy pokazywani. E, Ale oczywiście są te dobre, e, same dobre strony związane ze sportem. No i tak samo jak Monika, mogę powiedzieć, że jak się szuka czegoś sportowego, no to jest jeden z kanałów, na którym można coś znaleźć, a w czasie Igrzysk Olimpijskich w Ri-, w Rio można znaleźć było wszystko tak naprawdę.
Mam jeszcze jedno pytanie, bo tutaj wcześniej rozmawiałam z Przemkiem Babiarzem, który opowiadał o twoich urodzinach. Czy ty pamiętasz ten tort, który tam ci panowie zafundowali, czy już nie bardzo?
Oj, to na pewno było na Mistrzostwach Europy, jak Przemek opowiadał, bo to, e, jak moje urodziny. E, teraz będzie nieładnie, że nie pamiętam, ale, ale, <laughs> ale, ale na pewno był przepyszny, a zawsze jeżeli jest Przemek blisko, to atmosfera wokół tortu i całej, cała atmosfera grupy była, e, wyjątkowa, bo ja uwielbiałam, uwielbiam pracę i uwielbiałam pracę z Przemkiem. Chyba nie wyobrażałam sobie innej osoby, która by komentowała moje starty i była podczas moich startów.